Dzień dobry, Magdalena Rotuska-Korbel. Witam w środę dwudziestego piątego marca i zapraszam na nasz dzisiejszy serwis informacyjny, a teledziennik rozpoczniemy od najważniejszego wydarzenia sportowego w naszym mieście. Pierwsze w historii Polski i Wałbrzycha. Młodzieżowe Mistrzostwa Europy w zapasach do lat dwudziestu trzech zostały wczoraj uroczyście otwarte. Od samego rana w hali widowiskowo-sportowej Aquazdroju trwały walki eliminacyjne oraz repasaże. Uroczysta ceremonia otwarcia mistrzostw odbyła się późnym wieczorem. Organizatorem wydarzenia, które już na długo wpisze się na karty sportowej historii naszego miasta, jest Polski Związek Zapaśniczy. Gospodarzem spotkania zaś Centrum Aktywnego Wypoczynku Aquazdrój. Uroczystego otwarcia mistrzostw dokonali prezes Polskiego Związku Zapaśników Grzegorz Pieronkiewicz, wiceprezydent Wałbrzycha Zygmunt Nowaczyk oraz prezydent Europejskiej Federacji Ceno Cenow.
Drogie zawodniczki i zawodnicy, przyjechaliście do Wałbrzycha, aby walczyć o zaszczytne tytuły mistrzów Starego Kontynentu w zapasach. Chciałbym życzyć Wam udanych mistrzostw, wspaniałych osiągnięć sportowych, niezapomnianych wrażeń z pobytu w naszym kraju. Niech Wasza postawa będzie dobrym przykładem dla Waszych młodszych kolegów. Sędziom życzę trafnych werdyktów, trenerom satysfakcji z osiągniętych wyników, a publiczności niezapomnianych przeżyć i wielkich emocji. Korzystając z okazji, chcę serdecznie podziękować władzom samorządowym i sponsorom za pomoc i wsparcie przy organizacji Mistrzostw Europy. Życzę wszystkim miłego pobytu w Wałbrzychu. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Szanowni Państwo, serdecznie witam wszystkich miłośników i sympatyków zapasów na Mistrzostwach Europy do lat dwudziestu trzech w Wałbrzychu, mieście, w którym dbamy o rozwój sportu i infrastruktury sportowej. Spotykamy się w Centrum Aktywnego Wypoczynku Aquazdrój, nowoczesnym, największym w Sudetach centrum sportowym, w którym odbywają się imprezy rangi ogólnopolskiej i europejskiej w różnych sportach. W Wałbrzychu wszyscy, którzy chcą, mogą zarówno obejrzeć fascynujące Mistrzostwa Europy w zapasach, ale też uprawiać samodzielnie inne aktywne formy rekreacji, jak jazdę konną, bieganie, kolarstwo górskie czy choćby piesze wycieczki górskie. Cieszę się, że Mistrzostwa Europy w zapasach do lat dwudziestu trzech odbywają się właśnie tu, gdzie tradycje zapaśnicze są długie i bogate, gdzie organizowaliśmy imprezy międzynarodowe Ale odbywa się też Memoriał Dąbrowskiego. Chcę podkreślić, że w Wałbrzychu są ludzie, którzy uprawiają i kochają zapasy, a warunki do uprawiania tej dyscypliny są coraz lepsze, co widać w dniu dzisiejszym. Mam nadzieję, że Aqua-Zdrój będzie areną wspaniałych zmagań i sportowej walki, czego życzę zawodnikom, trenerom i organizatorom.
Galę otwarcia uświetnił występ wałbrzyskich tancerzy. Po oficjalnym otwarciu mistrzostw rozpoczęły się walki finałowe w stylu wolnym w kategorii wagowej do pięćdziesięciu siedmiu, sześćdziesięciu pięciu, siedemdziesięciu czterech i dziewięćdziesięciu siedmiu kilogramów. Pierwsze miejsce na podium w poszczególnych kategoriach wagowych zajęli Ismail Muskew z Rosji, Marquez Frank Chamizo z Włoch oraz reprezentanci Gruzji Zurabi Erbotsonaszwili i Omar Gusoszwili. Turniej potrwa do dwudziestego dziewiątego marca i weźmie w nim udział łącznie ponad pięciuset zawodników i zawodniczek reprezentujących trzydzieści osiem państw.
Najlepsi zawodnicy do dwudziestu trzech lat, czyli to już jest taka kategoria, wśród których myślę, że na najbliższej olimpiadzie będziemy, będą tu zawodnicy reprezentowani, być może zdobywali najwyższe laury. Na pewno impreza bardzo ciekawa, bardzo wysokiej rangi. Dla nas też pierwsza tej rangi właśnie w Aquazdroju.
Ale jesteśmy po pierwszym dniu i ten pierwszy, najtrudniejszy dzień praktycznie prawie minął. Cieszą dobre opinie działaczy, zawodników, dobre opinie co do obiektu, co do miejsca. Mam nadzieję, że tak pozostanie do końca zawodów, do niedzieli i myślę, w dobrych nastrojach, w dobrych, dobrej atmosferze będziemy się żegnali i myśleli już o następnych wysokiej rangi zawodów. A bardzo cieszy, że mamy najważniejszych przedstawicieli, najważniejsze osoby władz Światowego Związku Zapaśniczego. To jest naprawdę bardzo ważne, bo oni oglądają, oni oceniają Polski Związek Zapaśniczy, organizatorów, oni oceniają nas, gminę Wałbrzych, nasz Aquazdrój, właśnie w kontekście tego, czy będą tutaj jeszcze kolejne dużej rangi zawody. A myślę, że jest to dla, dla naszego miasta bardzo ważne, bo gościmy blisko siedmiuset osób, siedemset osób, zawodników, działaczy, trenerów, sędziów, którzy przyjechali do naszego miasta z całego praktycznie świata, bo sędziowie to reprezentują nie tylko Europę. Z nimi przyjechało dużo osób towarzyszących, także naprawdę w Wałbrzychu bardzo dużo osób, którzy wyjadą stąd i jestem przekonany, wyjadą z dobrymi opiniami, z dobrymi wrażeniami i satysfakcją spędzonego tutaj czasu. Niektórzy z najlepszymi wynikami, niektórzy z pewnym doświadczeniem, nauką, ale myślę, że będą chcieli tutaj do nas wracać i mile będą wspominali nasze miasto i nasz obiekt.
Proszę Państwa, dobiegła pierwsza
Gospodarze spotkania zapraszają kibiców do śledzenia wszystkich walk na żywo, bezpośrednio z trybun hali widowiskowo-sportowej Aquazdrój. Wstęp na wszystkie walki jest wolny. Pan Stanisław Paździor z Czadrowa koło Kamiennej Góry w ciągu kilku minut stracił kilkaset złotych, a dokładniej mówiąc dwadzieścia belek sprasowanego siana. Jest ofiarą wypalania łąk, o których od kilku tygodni mówimy na naszej antenie. Pomagają apele strażaków ani straszenie podpalaczy wysokimi karami. Rolnik z Czadrowa ma pretensje nie tylko do piromanów, ale też do Agencji Nieruchomości Rolnej w Rakowicach.
Jest siedemnaście bel, po pięćdziesiąt złotych za każdą belkę kosztuje taka belka siana na gotowo zrobiona.
Jest pan zdenerwowany. Dlaczego?
Bardzo zdenerwowany jestem, dlatego że my jako rolnicy musimy wszystko dopilnowywać, kosić. Wymagana jest dobra struktura ziemi, łąki muszą być wykaszane, zbierane, a własność, właściciele, którzy nie, nie koszą, zostawiają i tutaj przyczyny są. A właścicielami są, jest Agencja Nieruchomości Rolnych w Rakowicach Wielkich, która w ogóle się nie interesuje swoimi gruntami, nie dzierżawi ludziom i jest problem, jest wielki problem. Co roku są te same rzeczy, które się wydarzają w związku z <clears throat> Wiosną, która przychodzi, suche łąki są i ludzie podpalają. Dodać.
To od tego się zajęło.
To jest tak, no, wszedł jakiś chyba przechodzień, czy, czy kto, nie wiem, i zapalił to. Będę domagał się i powo- ma, ma przyjechać policja, mamy spisać protokół, co jest spalone i, i wystąpię z pismem do agencji, żeby mi pokryli straty.
Wielkanocna atmosfera zagościła już w Muzeum w Wałbrzychu. Zdobienie pisanek oraz lekcje na temat tradycji wielkanocnych to pierwszy etap muzealnych przygotowań do świąt Wielkiej Nocy. Zajęcia o tradycjach wielkanocnych cieszą się co roku dużą popularnością. Tym razem uczestnicy warsztatów własnoręcznie tworzyli świąteczne kartki oraz wielkanocne pisanki. Jednak przed częścią warsztatową uczniowie publicznej szkoły podstawowej ze Szczawna-Zdroju wysłuchali prelekcji o tradycjach wielkanocnych.
Takim elementem na początku, no to rozmawiamy, dyskutujemy właśnie o świętach wielkanocnych, jak dzieci e, przeżywają to w domu, co w domu się robi właśnie, jeśli chodzi z okazji świąt wielkanocnych, a potem to rzeczywiście podsumujemy. Dzieci poznają symbole wielkanocne, no niestety czasami nie wiedzą, co oznacza to, ale oni są jeszcze na tyle mali. Mam nadzieję, że takie zajęcia, takie informacje, które dzisiaj otrzymały, na pewno zapamiętają o tych symbolach Wielkanocy, bo to jest bardzo, bardzo ważne. No a potem już jest część warsztatowa. Różne mamy tutaj przygotowane warsztaty, róż, różne, różne techniki. No takim podstawowym tu właśnie trzymam kurczaka y, zrobionego przez y, dzieci, ale nie tylko, robimy pisanki, robimy kartki świąteczne, no wszystko związane właśnie z tymi symbolami, czyli tu jest baranek, kurczak, zające, no oczywiście jeszcze mamy tutaj dodatkową taką atrakcję, jak na przykład robienie kartek, ale w formie jajek, pisanek. To jest takie coś nowum, taka propozycja w tym roku myśmy podali, no i dzieci bardzo chętnie się do tego angażują, piękne prace powstają.
Mali uczestnicy zajęć z wielką ochotą tworzyli świąteczne dzieła, by później podarować je swoim bliskim.
Oliwia, powiedz mi, z czym ci się kojarzą święta Wielkiej Nocy?
Z zajączkiem.
Proszę popatrzeć, jak pani...
A komu dasz tą kartkę, którą dzisiaj wykonałaś?
Tak.
Siostrzyczce młodszej.
Nacinamy tak jak trawkę.
Która ma pięć lat. Ma na imię Alicja. Yy, mi się kojarzą z królikiem wielkanocnym.
A poza królikiem, co jeszcze ci się kojarzy?
Ze słodyczami i z jajkami.
A swoją kartkę komu podarujesz?
Yy, tacie i mamie. Jajkami, I z babką.
Lubisz babkę?
Tak.
A kto robi najlepszą babkę na świecie u ciebie w domu?
Mama.
A komu podarujesz swoją laurkę?
Mamie i tacie. Z króliczkiem wielkanocnym i z jajkami.
A poza tym, jakie smakołyki są zawsze u ciebie na stole w święta?
E, jajko, chleb, papka.
A komu podarujesz swoją e, wielkanocną kartkę?
Mamie.
Pracę najmłodszym ułatwiły gotowe elementy przygotowane ze szczególną starannością przez prowadzącą zajęcia. Warto dodać, że własnoręcznie wykonana praca może stanowić wyjątkową ozdobę świąteczną stołu lub wielkanocnego koszyczka. We wtorek w Centrum Kultury w Kamiennej Górze odbył się jedenasty przegląd poezji dziecięcej. Na scenie wystąpiły przedszkolaki z czterech placówek z terenu Kamiennej Góry. Tegoroczny przegląd odbył się pod hasłem Nasze znajomki z podwórka i łąki. Organizatorem byli pracownicy przedszkola numer jeden w Kamiennej Górze. Prezentowane przez dzieci wiersze związane były ze zwierzętami.
Jest to już jedenasty przegląd poezji przedszkolnej, na który zapraszamy wszystkie przedszkolaki z całego miasta, czyli ze wszystkich czterech przedszkoli znajdujących się w mieście Kamiennej Górze. Przegląd polega na recytowaniu wierszy przez dzieciaki przedszkolne. Są to wiersze o różnej tematyce. W tym roku tematyką są wiersze o zwierzętach żyjących na łące i zwierzętach z wiejskiej zagrody, czyli są to świnie, krowy, kury i tym podobne.
Mhm. Kto pracuje z dziećmi? Czy rodzice, czy panie jako?
Nie, to wszystko spływa już na paniach. Z każdego przedszkola są wybierane dzieci, które recytują ładnie, w jakichś takich przedwstępnych eliminacjach, tak bym powiedziała. I te dzieci później swoje umiejętności recytatorskie tutaj u nas przedstawiają po prostu.
Misie lubią miotek, ziarna, kurka dziobie. Dzieci kaszkę z mlekiem zajadają sobie. Teraz spytam, czy ktoś wie, co baranek je.
Baś, baś, baranku, chodź na śniadanko, mam tu dla ciebie trawę i sianko. Baś, baś, baranku, pachnące sianko, nie mów me, nie mów me, tylko jedz. Baś, baś, baranku, chodź na śniadanko, mam tu dla ciebie trawę i sianko. Baś, baś, baranku,
W tym roku w prowadzeniu przeglądu pomogła grupa gimnazjalistek, które również przygotowały krótkie scenki związane z tematem zabawy.
Strzelę tą podwórka.
Gdzie panuje gwar i hałas. Wszyscy chcą coś mówić naraz.
Kurka gdacze, kaczka kwacze, a ta mała Zosia płacze, że uciekła jej z podwórka ulubiona biała kurka.
Naopuszają się indyki,
że zbyt głośno ryczą byki. Krowy pasą się na łące, obok skaczą dwa zające.
Gdzie już od samego rana
słychać głośny bek barana. Świnki się taplają w błocie, koza trawę w płocie.
W polu słychać śpiew skowronka.
Dużo kropek ma biedronka. Wokół łąka, pola, las. Tam spokojnie mija czas.
Nieopodal płynie rzeka, szum jej słychać już z daleka.
Na zakończenie teledziennika zaproszenie do Filharmonii Sudeckiej. dwudziestego siódmego marca melomani będą mogli wysłuchać Stabat Mater kompozycji Rossiniego. Przed publicznością wystąpi chór Politechniki Wrocławskiej, chór Zespołu Szkół Muzycznych z Wałbrzycha oraz Orkiestra Symfoniczna Filharmonii Sudeckiej, którą poprowadzi dyrygent Ewa Strusińska.
Święta Wielkanocne już za pasem, a zatem Filharmonia Sudecka zaprasza wszystkich Państwa na koncert wielkopostny. Wykonamy w tym roku Stabat Mater Gioacchino Rossiniego, kompozytora, który kojarzony jest i utożsamiany przede wszystkim z operą, z operą buffa zwłaszcza, ale napisał też kilka oper seria, w tym najwybitniejsze dzieło w tym gatunku Wilhelm Tell. I to była ostatnia jego opera, mimo że odnosił ogromne sukcesy jako kompozytor oper. Mając niespełna czterdzieści lat, przestał komponować opery i właściwie do końca życia przez prawie następne czterdzieści lat skomponował już tylko kilka utworów, e, drobnych kompozycji na fortepian i kilka utworów religijnych, w tym właśnie Stabat Mater. Skomponowane zostało w niespełna siedem lat, co jest dosyć długo jak na Rossiniego.
I właściwie w Stabat Mater bardzo wyraźnie słychać i czuć wpływy operowe, bo i arie, i duety bardzo dużo mają wspólnego z ariami operowymi, z tym słynnym włoskim bel canto, z którego Rossini był słynny. A zatem nieco inne podejście do formy religijnej, tym niemniej bardzo ciekawe, wspaniałe melodie, wspaniałe arie, chóry i mam nadzieję, że Państwu ten utwór przybliży już okres świąteczny, a wykona go Orkiestra Symfoniczna Filharmonii Sudeckiej, z którą wystąpi Akademicki Chór Politechniki Wrocławskiej oraz Chór Zespołu Szkół Muzycznych imienia Stanisława Moniuszki w Wałbrzychu. Cały ten zespół pod dyrekcją Ewy Strusińskiej, dyrygentki, która pracuje na stałe w Szczecinie, ale także w Londynie. No i wspaniałych solistów, którzy będą śpiewać partie solowe. Chóry przygotowała pani Małgorzata Sapieha-Muzioł. To już w najbliższy piątek, dwudziestego siódmego marca o godzinie dziewiętnastej w Filharmonii Sudeckiej. Serdecznie zapraszam. Przed koncertem w czwartek o godzinie siedemnastej w holu Filharmonii zapraszamy wszystkich melomanów na spotkanie z panią dyrygent Ewą Strusińską. Będzie można posłuchać o jej pracy, zadawać pytania dotyczące techniki dyrygowania i wszystkiego, co Państwo chcą się dowiedzieć na temat pracy dyrygenta, czy też samego utworu. Także chcemy reaktywować klub Melomana, w związku z tym w czwartek, w przeddzień koncertu o godzinie siedemnastej w holu Filharmonii chcemy się spotkać z Państwem i z panią dyrygent. Zapraszam serdecznie.
To wszystkie informacje w teledzienniku. Dziękuję Państwu za uwagę. Tuż po nim zapraszam Państwa na materiał dotyczący dwudziestopięciolecia Stowarzyszenia Przedsiębiorców i Kupców Świdnickich. Będą to wspomnienia członków założycieli, a także nowych członków stowarzyszenia.